Hej, siemanko, witam was w trzeciej nocy Five Nights at Freddy's. Dzisiaj ze mną jest mój, no, kolega ze klasy. Przywitaj się i mów głośno. A mów głośno.
Siema!
No, będziecie przynajmniej słychać, a nie jak poprzednio. I dzisiaj nagrywamy nie drugą, ale trzecią noc. Dlaczego? Gdyż mój super zarąbisty program do nagrywania postanowił sobie ze mnie zakpić. I jak nagrywałem przed chwilą drugą noc, przeszłem ją, to co tam, cały odcinek się ciął, nic się nie dało usłyszeć. Super. Tak więc to jest taki bardziej odcinek z wyjaśnieniami. Dobra, i zaczynajmy. O, tak więc mam małą nadzieję na to, że ją przejdę. Miło, to bo nie chcę go słuchać. Oho, już? Wow, szybko. Foxy już przyszedł. Nie wiem, wątpię w to, żebym to przeszedł. I w ogóle, dlaczego nie puszczę tamtego odcinka z drugą nocą? To się tak cięło, że się nie dało oglądać. Mój kolega świadkiem.
Byłem świadkiem, ojej.
<laughs> No, też się trochę pośmiałem, bo to śmieszne było, jak tak się to cięło. Oho. Dobra, Foxy. No, już pierwsza, no nie wiem, wątpię w to, żebym to przeszedł, bo to jest super, serio trudne. Ja cały czas popełniam masę błędów, tak więc to jest w ogóle. Jeszcze. Czemu ja nie zakładam? O, dokładnie tak mam robić, o fuck. Dobra, poszedł sobie. Co ja zrobiłem? A jestem głupi. No już przyszedł pewnie. Stary Bonnie. Stary Bonnie do mnie przyszedł. Oho, no zarąbiście. Czemu nie idzie? Idź mi stąd. Maska.
Dobra, poszedł se. Zero, super. W ogóle Milosz doszedł do... Znaczy Olo Rider doszedł do rozmowy? No to dobrze. Bo teraz nagrywam. To nie mam czasu. Ty, nawet dobrze mi idzie. Aha. Foxy. Czemu ja tego nie robię jak trzeba? A jestem głupi. To właśnie, tak mam robić jak teraz. To jest właśnie taka technika. Dzięki niej może przejdę tą noc. Może. Nie obiecuję. Oho, podchodzi ktoś. Albo idzie sobie Foxy. No, poszedł sobie. Nie wiem czemu znika mi na chwilę maska. Oho. Co jest? Aha, Foxy. Dobra, music box. Oho. Tnie mi się, czyli... Co jest? O, mi się ścięło. No co jest? Nie tnij mi się. Dopiero mi się cały czas ciął odcinek, teraz mi się gra tnie, no.
Jak nie, to go.
No właśnie. Nie wiem, wątpię, żebym to przeszedł, bo to jest... Naprawdę to już jest gra na wyższym poziomie, co ja zrobiłem. Ale zwaliłem. To jest serio, gra już na wyższym poziomie. No co ja robię? Co ja robię? A jestem głupi. Przegram. Bo zwaliłem to strasznie. Chociaż? O, jest. Ale fart. O nie, już ktoś przyszedł tu. Dobra, Foxy cały czas mnie atakuje. Przynajmniej nie idzie tu nikt straszniejszy, czyli na przykład Freddy. Bo ja go nienawidzę, albo balon, bo... Jezu! Maska! Nie, za późno. No, zabił mnie. Zabił Chica. O, zwaliłem. Tak jak mówiłem, trzecia noc jest na najwyższych obrotach. Widzicie, zapomniałem od razu założyć maski po tym. Już mnie od razu Chica złapała. Jeden błąd, a może to tyle wyrządzić krzywdy. No. No nie wiem, próbowaliśmy, przynajmniej to wrzucę jako wyjaśnienie. Trzymajcie się, na razie.